85 prelegentów z 20 polskich miast przyjechało do Szczecina, aby porozmawiać o srebrnej gospodarce. To wyjątkowe wydarzenie, w trakcie którego zestawiane są różne perspektywy badawcze na zjawisko starzejącego się społeczeństwa.
Srebrna Gospodarka w tym roku odbywa się z tytułem Relacje międzypokoleniowe. Chodzi nam o to, żeby ten termin srebrna gospodarka, który tak naprawdę jest niedookreślony, mógł integrować osoby z różnych dziedzin, dyscyplin, ale także praktyków, po to, żeby wymieniać się swoimi doświadczeniami i wiedzą.
Zatrzymaliśmy się na takim etapie, w którym starość wydawała się czymś bardzo nieatrakcyjnym i wręcz zacofanym. I nie bierzemy pod uwagę tego, że kiedy dzisiaj w wieku 60 czy 65 lat osoby przechodzą na emeryturę, to mają za sobą już dobre 30, a właściwie prawie 35 lat życia w gospodarce rynkowej, rozumienia procesów gospodarczych, korzystania z internetu, z komputera, ze smartfona i w związku z tym to jest zupełnie inna starość niż ta dawniejsza. Tej wiedzy i świadomości nam brakuje.
Wszystko, co się mieści w srebrnej gospodarce, zarówno w srebrnych przemysłach, w innowacjach społecznych, technologicznych i gerontologii również, będzie służyło i będzie dawało większe szanse na rozwój tej części społeczeństwa, która może być odciążona w związku z problemami starzejącego się społeczeństwa.
To spotkania aktywizujące osoby starsze, przede wszystkim wyciągające je z domu, skierowane na to, żeby mówić właśnie o aktywności społecznej, o tym, żeby na długie lata pozostać aktywnym, odnajdywaniu pasji w wieku srebrnym, spotykaniu się, o tym, że tak naprawdę te relacje społeczne wydłużają nam jakość życia. Misją naszej fundacji już od 2017 roku jest takie hasło: pomagamy seniorom cieszyć się życiem.
Społeczeństwa w Unii Europejskiej stają przed tym samym wyzwaniem starzenia się populacji. Dlatego myślimy, że w kolejnych latach uda nam się zaprosić także gości z zagranicy, żebyśmy porozmawiali, jak rozwiązać wspólne problemy i poradzić sobie z wyzwaniami.
Starzejące się społeczeństwo to ogromne wyzwanie dla wszystkich pokoleń. Innowacje społeczne mające na celu zwiększenie dzietności, ale także rozwój systemu opieki nad osobami starszymi to tylko niektóre z problemów, którymi zajęli się nasi prelegenci. Karolina Białczewska, UNIWIZJA.